Szósty dzień listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jakub Robicz, witam Państwa bardzo serdecznie. Będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa ceremonię ważenia przed galą K F N mecz Polska-Białoruś, która odbędzie się właśnie szóstego w Puławach. Grupa Lotos, sponsor główny jutrzejszej gali, transmisja na antenach Polsatu. Polsat Sport Fight, godzina dziewiętnasta, Super Polsat, godzina dwudziesta. Startujemy. Bilety od godziny piętnastej w kasach hali w Puławach oraz na eventim kropka p l. Zanim rozpoczniemy, chciałem zaprosić na scenę ludzi, bez których ceremonia ważenia na pewno nie może się odbyć. Prezesi organizacji K F N Bartek Szuba, Paweł Jóźwiak oraz sędzia jutrzejszych zawodów Tomek Bałdyga. Jesteśmy w komplecie. Jesteśmy w komplecie, wszyscy się przywitali, także możemy spokojnie rozpoczynać. Jutro dziewięć walk, trzy walki międzynarodowe, to co wspomniałem na samym początku, czyli mecz Polska-Białoruś. Pierwszym starciem będzie pojedynek na zasadach semi-pro. Pierwszy do ringu wejdzie jutro zawodnik, który na tak wielkiej scenie dopiero zadebiutuje, mimo trzydziestu lat przyjechał do nas z Suwałk. Adrian Rzadkowski. osiemdziesiąt sześć kilogramów, czyli równiutko pod linijkę, tak jak miało być. Zawodnikiem, który wejdzie jutro w pierwszej walce gali K F N dwa do ringu jako drugi jest zawodnik, który nie miał aż tak daleko jak, jak tutaj Adrian. Przyjechał do nas z Lublina, Michał Wodecki. osiemdziesiąt sześć kilogramów, czyli tak samo. Panowie, najpierw tutaj pozycja do kibiców, do kamer. I poprosiłbym o face to face. Pierwszy pojedynek, walka półprofesjonalna, Rzadkowski kontra Wodecki. Trzy rundy po dwie minuty każda. Lepsze warunki fizyczne Wodecki, troszeczkę lepsza tężyzna fizyczna Rzadkowski. Zobaczymy, jak to się skończy. Panowie, ślicznie dziękuję. Widzimy się jutro, godzina dziewiętnasta. Polsat Sport Fight. Rozpoczynamy tym pojedynkiem. To, to starcie ma rozpocząć właśnie, e, jutrzejsze emocje.
Przechodzimy do drugiej walki i pierwszej walki zawodowej. Tego pana mieliście Państwo już okazję poznać podczas gali K F N jeden w Legnicy w czerwcu tego roku. Wtedy przegrał, ale od tamtego czasu zdobył chociażby Puchar Polski w formule low kick. Mateusz Słota. siedemdziesiąt cztery kilogramy osiemset gramów. Jego przeciwnikiem będzie zawodnik, który ma na swoim koncie medal Mistrzostw Polski. Trenuje w słynnym klubie Fight Gym Lublin. Bartosz Guz. siedemdziesiąt cztery kilogramy osiemset gramów, czyli tyle samo, co Mateusz Słota w limicie. Pozycja bokserska. I panowie, face to face. Pierwsze spojrzenie, pierwszy pojedynek jutro na zasadach zawodowych, drugie starcie. Myślę, że jakieś piętnaście dwadzieścia minut po godzinie dziewiętnastej to starcie będziemy mieli przyjemność oglądać. Słota kontra Guz. Dziękuję panowie bardzo serdecznie. Schodzimy z wagą jedno pięterko w dół i zaproszę na scenę zawodnika, który jest podopiecznym pana Zbigniewa Prycha, czyli trenera naszej reprezentacji. Dwukrotnie zajmował trzecie miejsce podczas Mistrzostw Polski. Krzysztof Górski. siedemdziesiąt kilogramów osiemset gramów, czyli w limicie. Przeciwnikiem Krzysztofa będzie zawodnik, który ma na swoim koncie, w swoim dorobku puchar na Granda Pro. Przyjechał do nas z Lublina. Jest nieco starszy, ma trzydzieści trzy lata. Kamil Kotkiewicz. siedemdziesiąt kilogramów dziewięćset gramów. Pozycja bokserska, panowie, to jest chwilka dla fotografa, to jest chwila dla kibiców, dla wszystkich oglądających transmisję zważenia przed galą K F N dwa.
Nieco ponad siedemdziesiąt kilogramów, tempo na pewno bardzo szybkie, spodziewamy się mocnych dziewięciu minut. Kto wie, może to rozstrzygnie się przed czasem. Panowie, ślicznie dziękuję. Widzimy się jutro. Trzeci pojedynek karty walk K F N dwa, mecz Polska, Białoruś. Tak to będzie wszystko wyglądało. Miał okazję walczyć podczas K F N jeden w Legnicy. Wtedy skradł serca kibiców swoją upartością, zawziętością. Teraz będzie chciał powalczyć o pierwsze zwycięstwo pod szyldem organizacji K F N. Dominik Matusz. sześćdziesiąt trzy kilogramy osiemset gramów. Nieco bardziej doświadczony od Dominika, słynie z tego, że lubi wymiany, wchodzić z zawodnikami te ringowe wojny, które ma na swoim koncie, między innymi z Maciejem Zembikiem, to coś, co charakteryzuje jego styl. Michał Krupa! sześćdziesiąt cztery kilogramy sto gramów. Face to face, panowie. Pierwsze spojrzenie. Lepsze warunki fizyczne Krupy, ale doskonale wiemy, że sporty walki to nie jest taki prosty sport i trzeba ze swoim przeciwnikiem wygrać na różne sposoby. Panowie, ślicznie dziękuję. Widzimy się jutro. Pojedynek Matusz kontra Krupa. Być może ozdoba jutrzejszej gali K F N dwa. Jest medalistą Mistrzostw Polski juniorów, mieszka w Pile, słynie z tego, że jak wchodzi do, do ringu, to nie ma ziewania, jest intensywność pełna przez cały dystans trwania pojedynku. Dawid Siek. siedemdziesiąt cztery kilogramy czterysta gramów. Jest wielokrotnym e, mistrzem Polski i eksperci mówią o nim, że to jeden z największych talentów nad Wisłą, jeżeli chodzi o formułę uderzaną. Jutro będzie debiutował pod szyldem organizacji K F N. Damian Piskosz.
siedemdziesiąt cztery kilogramy dziewięćset gramów. Dwóch młodych zawodników, dwóch zdolnych chłopaków. Jutro jeden pojedynek wygra, drugi będzie musiał niestety przełknąć gorycz porażki. Ściek kontra Piskosz. Ciekawy jestem, co tu się wydarzy. Dziękujemy bardzo. Widzimy się jutro. Wspomniałem już o biletach eventim kropka p l. Kasy jutro hali w Puławach otwarte od godziny piętnastej. Będzie można nabić wejściówki i być tutaj razem z nami. Mam takie wrażenie, że warto będzie spędzić ten sobotni wieczór właśnie na gali K F N dwa. Pierwsze starcie międzynarodowe, starcie, w którym jako pierwsza do kla-, do ringu wejdzie zawodniczka, która ma dwadzieścia trzy lata i ma trzy walki zwycięskie zawodowe na swoim koncie. Daria Cedik. pięćdziesiąt osiem kilogramów i dwieście gramów. Jej przeciwniczką będzie zawodniczka, która w swojej karierze czterokrotnie zostawała mistrzynią Polski. Może pochwalić się zawodowym dorobkiem sześciu zwycięstw i tylko jednej porażki. Dominika Filec. pięćdziesiąt dziewięć osiemset. Pierwsze międzynarodowe starcie, mecz Polska-Białoruś. Trzy starcia na karcie walk. To będzie pierwsze. Kobiety jutro skrzyżują pięści. Limit wagowy tego starcia sześćdziesiąt kilogramów. Warunki fizyczne już widzimy gołym okiem na korzyść Polki. Zobaczymy, co wydarzy się jutro w ringu K F N. Dziękujemy ślicznie, panie. Kolejne, drugie starcie meczu Polska-Białoruś. Tym razem mówimy o mężczyznach, którzy wyjdą jutro do ringu. Medalista Mistrzostw Białorusi walczył w Polsce wielokrotnie ze zmiennym szczęściem. Jutro będzie chciał wygrać pod szyldem K F N po raz pierwszy w karierze. Denis Rajko. osiemdziesiąt kilogramów dziewięćset gramów.
Przeciwnikiem Denisa będzie reprezentant Polski, dwudziestotrzylatek, który przyjechał do nas z Kielc. Dominik Kaleta. Równo osiemdziesiąt jeden kilogramów. Boxing position, please. Grupa Lotos jest naszym sponsorem głównym jutrzejszego wydarzenia. O godzinie dziewiętnastej Polsat Sport Fight, o godzinie dwudziestej Super Polsat. Warto być razem z nami. Mamy dla Was wiele niespodzianek, wiele ciekawostek. Naprawdę dziewięć pojedynków na wysokim poziomie, trzy pojedynki międzynarodowe. Naprawdę będzie się działo. Ślicznie dziękuję panowie. Widzimy się jutro. To będzie trzecia od końca i druga międzynarodowa walka na jutrzejszej gali K F N dwa. Drodzy Państwo, starcie mistrzowskie na szali. Pas zawodowego mistrza Polski P Z K B Wako Pro. Sko-, skoro trofeum na szali, to jutro będą na pewno wielkie emocje. Jako pierwszy do ringu wejdzie zawodnik, który bardzo często walczył w Muay Thai, często rywalizował z reprezentantami Czech, Słowacji. Teraz w polsko-polskim starciu będzie chciał wyjść z tej konfrontacji zwycięzcą. Maciej Zembik! sześćdziesiąt pięć kilogramów równiutko, także pięknie pod kreseczkę, tak jak być powinno. Mówią o nim, że jest jednym z najlepszych, z dziesięciu najlepszych zawodników w Polsce bez podziału na kategorie wagowe. Był swego czasu mistrzem świata juniorów. Jak wchodzi do ringu, to dzieją się cuda, dzieje się wszystko. Michał Matrix Królik! sześćdziesiąt pięć kilogramów. Tyle samo panowie ważą. Najpierw pozycja bokserska. Perełka na karcie walk. Pojedynek Zembik kontra Królik. No chyba wszyscy jesteśmy zgodni, że tutaj być warto z nami. sześćdziesiąt pięć kilogramów, duża dynamika, duża szybkość, wiele ciosów. Niestety tylko dziewięć minut, ale mam takie wrażenie, że czeka nas epicka walka. Kto wie, być może najlepsza w historii naszej organizacji. K F N dwa, Zembik, Królik. Tego nie trzeba rekomendować chyba bardziej.
Ślicznie dziękujemy panowie. Widzimy się jutro. Co-main event gali K F N dwa. Mecz Polska-Białoruś to swoją drogą. Tutaj pas mistrzowski pomiędzy Polakami, te wojny domowe pomiędzy rodakami z tego samego kraju to jest zawsze coś wyjątkowego. Wierzę, że tak będzie też jutro. Walka wieczoru i walka znowu międzynarodowa. Polska-Białoruś, odsłona trzecia. Jego pseudonim to Kat Polaków, co świadczy tylko o tym, że z naszymi zawodnikami radził sobie bardzo dobrze. Dwa tygodnie temu podczas meczu Białoruś-Rosja wygrał pewnie swój pojedynek. Artem Voskoboynikow, siedemdziesiąt kilogramów. Przeciwnikiem Artema będzie być może zawodnik, który pochodzi z najbardziej usportowionej rodziny w naszym kraju. Co ciekawe, trzykrotnie walczył pod szyldem organizacji F E N. Co jeszcze ciekawsze, trzy, dwa razy walczył w formule K jeden, raz w formule M M A. Podczas gali F E N dwadzieścia cztery wygrał na pełnym dystansie z Michałem Gęsiarzem. Robert Rajewski. Równo siedemdziesiąt kilogramów Robert Rajewski wniósł na wagę. Także pięknie w limicie, wszystko się zgadza. Pozycja bokserska. Walka wieczoru gali K F N dwa, Rajewski, Voskoboynikow.